Podcast Fundacji StratPoints i Nowej Europy Wschodniej.
Mamy kolejną falę, kolejne oceny sytuacji, kolejne też predykcje w oparciu o dane statystyczne w Polsce i na świecie, bo w końcu trzeba pamiętać, że to, co się u nas dzieje, jest ściśle powiązane z tym, co dzieje się poza Polską.
Dzień dobry, nazywam się Michał Rogalski i jestem autorem największej bazy danych o COVID dziewiętnaście w Polsce, która już od ponad półtora roku jest niemal codziennie aktualizowana, najnowsze publicznie udostępniane dane.
Na ile w tej chwili dane, które są dostępne i w Polsce, i na świecie, są wiarygodne?
Tak naprawdę te wszystkie dane, które podaje nasze ministerstwo czy organy odpowiedzialne za zdrowie w innych krajach, te dane, które podają, to jest zawsze ułamek całego obrazu. Niektórzy mówią, że w ogóle bez sensu patrzeć na te dane Ministerstwa Zdrowia, bo zakażonych jest tak tam kilka razy więcej. Nieprawdą jest, że nie ma sensu patrzeć na te dane, no bo te dane, które podaje Ministerstwo Zdrowia, no to są jedyne dane, które mamy, jedyne liczby, na podstawie których możemy analizować, czy, czy sytuacja jest dobra, czy nie. No ale to, czego w naszym kraju albo w jakimkolwiek innym, w których epidemię śledzi się za pomocą testów, czyli wszędzie, tak naprawdę analizujemy ten ułamek i, i nie analizujemy, ile jest zakażeń, tylko analizujemy, czy jest dobra, czy jest zła sytuacja tak naprawdę w porównaniu do tego, co na przykład było wcześniej.
Czyli dobrze rozumiem, że nie należy przywiązywać się do danych bezwzględnych, do tego, czy jest tysiąc więcej, czy tysiąc mniej, a bardziej patrzeć na trendy, skalę, wzrosty czy spadki.
No to zdecydowanie tak naprawdę tym się, tym się zajmuję. Tak naprawdę najważniejsze jest pokazywanie danych w odniesieniu. Czy to w odniesieniu do liczby testów, to przede wszystkim, ale i do populacji kraju, wzrostu z tygodnia na tydzień. Sama liczba, ile jest dzisiaj zakażeń, tak naprawdę nie mówi praktycznie nic. Teraz tak naprawdę połowa z nas jest po drugiej dawce, niektórzy szczepią się trzecią, więc teraz tym bardziej liczba zakażeń traci na znaczeniu, no bo jak pokazują dane i badania, tak naprawdę to, w których danych tak naprawdę teraz najbardziej będzie widać skutki pandemii, to są przede wszystkim liczba zgonów, że mimo tego, że te liczby zakażeń mogłyby pobić rekordy, może w tej fali akurat nie pobiją, ale liczba zgonów będzie i tak widocznie mniejsza właśnie dzięki szczepieniom.
I mówimy o liczbie zgonów tych powiązanych z kowidem, czy liczbie zgonów nadmiarowej w porównaniu chociażby ze statystykami z poprzednich kilku lat sprzed pandemii?
Na podstawie danych o zgonach M Z, czyli tych najbardziej bezpośrednio związanych z, z COVID dziewiętnaście, mamy redukcję o dwadzieścia pięć procent.
Ale to, co pan mówi, trzeba jeszcze doliczyć zgony nadmiarowe, o których dopiero dowiemy się z G U S-u. To są zgony, które są związane z blokadą służby medycznej, z powikłaniami pokowidowymi, czy po prostu osoby, które nie były w stanie dostać opieki medycznej przez to, że na przykład karetka nie, nie dojechała. To też są zgony bezpośrednio związane z pandemią, ale nie bezpośrednio z chorobą. Zwykle dane G U S nam mówiły, że te liczby, które podaje M Z, żeby mieć pełny obraz, ile osób umarło przez pandemię, trzeba jeszcze pomnożyć razy dwa. Czyli jeżeli dzisiaj ministerstwo podało dane o pięciuset siedemdziesięciu osobach zmarłych w ciągu ostatniej doby, no to trzeba to jeszcze pomnożyć razy dwa w danych G U S, czyli tak naprawdę obecnie naprawdę codziennie pandemia zabiera tysiąc osób. Mówię tu akurat o podwojeniu, chociaż wydaje mi się, że znów kwestia blokady służb zdrowia, wydaje mi się, że ta blokada teraz jest o wiele mniejsza, no bo już nauczeni z doświadczeniem z trzech poprzednich fal, no już wiemy mniej więcej, jak logistycznie sobie z tym wszystkim radzić, jak zarządzać, jak tworzyć nowe oddziały, więc wydaje mi się, że przy okazji tej fali ten efekt blokady służb zdrowia, przekładania zabiegów i tak dalej, moim zdaniem będzie o wiele mniejszy, a tym samym też ten efekt nadmiarowych zgonów dodatkowy będzie też mniejszy, więc ta finalna redukcja może być o wiele wyższa niż to dwadzieścia pięć procent.
A czy ma pan możliwość porównania danych, które prezentuje Ministerstwo Zdrowia, to co my dostajemy, z danymi innych krajów? To znaczy, jak wygląda kwestia wiarygodności czy pełnego obrazu?
No tak naprawdę porównywanie z kraju do kraju jest trudne. Nawet porównywanie województwa do województwa w naszym kraju jest obarczone jakimś błędem. Przede wszystkim ze względu na różnice populacyjne, różnice w gęstości zaludnienia, różnice w ilości przeprowadzonych testów, rodzaju przeprowadzonych testów, dostępności testów, bo w niektórych krajach można sobie iść do apteki, odebrać darmowe antygeny, tak, i jak tylko się źle poczujemy, już można się testować, więc porównywanie jest trudne, można to robić, tak, na podstawie takich wskaźników na przykład jak odsetek wyników pozytywnych, czy liczba zakażeń w przeliczeniu na mieszkańca daje taki obraz, ale tak naprawdę ja od początku pandemii uważam, że jeżeli chcę się pokazywać palcem tak zero-jedynkowo, że w Polsce jest gorzej niż w Niemczech, no to zawsze trzeba, trzeba brać pod uwagę, że no jest to obarczone jakimś błędem, bo i specyfika liczenia zakażonych, i specyfika liczenia zgonów jest różna. Każdy kraj ma jakąś tam swoją metodologię liczenia tego wszystkiego, do tego dochodzi to, co powiedziałem wcześniej, więc międzynarodowo porównuje się to dość trudno, jednak znowu można plus minus ocenić, gdzie jest lepiej, gdzie jest gorzej, ale żeby tworzyć jakieś rankingi dokładne, kto jest w pierwszej dziesiątce, to już będzie trudniej.
Ja myślę, że nawet nie chodzi o rankingi, co o możliwość uczenia się i wyciągania wniosków na przyszłość, bo przecież my mówimy o czwartej fali, są kraje, które mówią o piątej, która się albo kończy, albo zaczyna. Też te nazewnictwa nie są spójne, ale to w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby móc prognozować rozwój pandemii i ewentualnie mu przeciwdziałać. Jak wygląda wymiana danych w takim razie między krajami, czy dostępność do danych międzynarodowych?
Znaczy, jeśli chodzi o uczenie się Na błędach to wydaje mi się, że w przypadku naszego kraju i naszego zarządzania kryzysem dużą rolę odegrałoby chociażby uczenie się na błędach naszych. Ale jak to wygląda na poziomie międzynarodowym, jak to wygląda na poziomie oficjalnym, to mi trudno powiedzieć, no ale wiem, że każdy kraj udostępnia te dane w podobnym systemie, jak to my robimy w Polsce. One są systematyzowane przez różne organizacje, uniwersytety czy organizacje związane z Unią Europejską i później są publikowane. Niektóre kraje na przykład korzystają z tych danych usystematyzowanych międzynarodowo, na przykład w kontekście wprowadzania obostrzeń, że na przykład nie wpuszczamy ludzi z Chorwacji, bo tam jest dużo zakażeń, hipotetycznie. Na poziomie oficjalnym trudno mi powiedzieć, wydaje mi się, że, że nie odbywa się jakaś wymiana doświadczeń, tak każdy z krajów trochę jest sam w tym, sam podejmuje decyzje, nie zawsze na podstawie aktualnej wiedzy medycznej, tylko na podstawie czasami decyzji politycznych, czasami decyzji społecznych, szczególnie w Polsce teraz widać, że decyzje nie są podejmowane w kontekście zdrowia publicznego, tylko to, co uważa społeczeństwo. A trzeba brać pod uwagę, że społeczeństwo, ogół społeczeństwa no nie będzie podejmował racjonalnych, popartych medyczną wiedzą decyzji, tylko będą kierować się emocjami.
Izraelczycy, którzy jako pierwsi w wielu aspektach pandemii reagują, badają, ale też udostępniają dane, tam pojawia się krytyka społeczna tak naprawdę, że trochę się czują jak króliki doświadczalne. Czy takie dane, które udostępnia kraj na temat własnej populacji, można wykorzystywać tak naprawdę wyłącznie na potrzeby badawcze w instytutach, to znaczy Pfizer może, jeżeli ma dostęp do takich twardych danych, to na ich podstawie może działać, czy są to jednak informacje, które również mogą być wykorzystywane szerzej, poza wyłącznie specjalistycznymi obszarami?
Nie no, szczególnie mi się wydaje, że to pokazuje tym, co ja się zajmuję. Ja nie mogę nazywać siebie ekspertem, raczej pasjonatem, analitykiem, ale też dzięki temu te wszystkie skomplikowane i zawiłe dane udaje mi się tłumaczyć trochę prostszy język, tak żeby przysłowiowy Kowalski to zrozumiał, ale jak najbardziej no, duże koncerny, naukowcy, uniwersytety również z tych danych korzystają do tak bardziej szczegółowych analiz. Firmy, które produkują szczepionki jak Pfizer, korzystają właśnie w kontekście badawczym ulepszenia szczepionek czy posiadania twardszych danych na temat skuteczności. Dane, one są tak naprawdę ważne dla wszystkich, więc ważne jest dbanie o ich wiarygodność, szczegółowość i, i brak jakichś tam nieprawidłowości i błędów, no bo dzięki temu nie korzystają tylko, tak powiem, zwykli obywatele w Stanach, którzy chcą podejmować jakieś podstawowe decyzje, ale również dziennikarze, politycy, naukowcy, idąc jak najwyżej aż do firm farmaceutycznych, które po prostu z tych danych korzystają i analizują pod kątem na przykład produktów medycznych.
W zasadzie zajmuje się pan tym, co się ładnie nazywa OSINT-em, Open Source Intelligence, tyle że w sieci zazwyczaj Przyzwyczailiśmy się do tego, że są to analizy zdjęciowe, w mniejszym stopniu analizy danych. Natomiast są to techniki korzystania z otwartych źródeł po to, by omijać manipulacje, omijać też cenzurę i dawać szerszy, bardziej pluralistyczny obraz. Wokół takiego działania tworzą się też społeczności. Ma pan takie poczucie przynależności do takiej społeczności ludzi, którzy kawał dobrej roboty tak naprawdę wykonują, zmagając się z rozmaitymi formalnymi ograniczeniami.
Wydaje mi się, że zdecydowanie tak. Ja to zawsze tak ładnie nazywam, że wokół mojego projektu wytworzyła się społeczność, którą szczególnie się udziela na Twitterze, więc jest to, to epicentrum mojej działalności. Ogólnie wydaje mi się, że cały sukces tego projektu bazuje właśnie na tej społeczności, na ludziach, którzy zauważyli, jak te dane są ważne i zauważyli, że temat, który ugryzłem, czyli dane, dane epidemiczne, to jest coś, co ma bezpośredni wpływ na ich życie. Liczba, którą poda Ministerstwo Zdrowia, to jest coś, co będzie miało wpływ na ich życie psychiczne, zdrowotne, zawodowe, prywatne, tak? Więc ludzie, że tak powiem, angażując się w tą pracę, przesyłając dane, albo po prostu codziennie czytając to, co publikuję i aktualizuję, po prostu mogli sami podejmować decyzje, sami analizować szybciej niż robił to rząd i nie musieli czekać na kolejną konferencję prasową, po prostu mogli zajrzeć do arkusza i sami spojrzeć, sami zobaczyć na własne oczy, jak wyglądają wykresy, jak wyglądają dane, jak wyglądają trendy i czego można się spodziewać. I mi się wydaje, że, że to dzięki temu ten projekt osiągnął taki sukces.
A jak skuteczne jest to działanie w konfrontacji z dezinformacją na przykład, czyli celowym upowszechnianiem informacji nieprawdziwej? Bo poza samą pandemią ten sposób działania może się sprawdzić w rozmaitych innych kryzysach w przyszłości.
Wydaje mi się, że ta praca szczególnie była wartościowa na początku i to też tak naprawdę dało mi impuls do, do stworzenia tego całego projektu i prowadzenia tej bazy danych, czyli ogromny chaos informacyjny, który pewnie przewijał się również nie tyle z błędnymi danymi, którymi przez przypadek gdzieś się pojawił w przekazie, ale również ze złymi intencjami, które publikowały fałszywe liczby. I ten natłok, ten chaos informacyjny właśnie na początku zeszłego roku, kiedy epidemia w Polsce się zaczynała, podjąłem decyzję, żeby te wszystkie publicznie udostępnione dane usystematyzować. Wydaje mi się, że zdecydowanie ten efekt był największy na początku, bo dzięki temu, że te wszystkie dane zostały zebrane w jednym miejscu i to, co ja robię, zostało uznane za wiarygodne źródło bazujące na oficjalnych danych. Większość różnych organizacji, polityków, dziennikarzy, naukowców zaczęli korzystać z jednego miejsca, czyli mojego arkusza, dzięki czemu wydaje mi się, że udało się uniknąć szczególnie na początku bardzo wiele nieprawidłowości, a dane, które były publikowane w mediach czy wymieniane przez polityków, po prostu były prawdziwe.
Dużą częścią problemów związanych z walką z pandemią jest czy niezrozumienie mechanizmów, jej rozwoju i przebiegu, też niezrozumienie danych, niezrozumienie informacji. Gdzieś tam to się kończy na nieumiejętności krytycznego myślenia wśród wielu użytkowników. Ma pan pomysł, jak sobie z tym radzić? Gdzie jest początek? To jest szkoła? To jest uczelnia?
To jest wiarygodność mediów? Gdzie by pan chciał potrząsnąć, albo kim potrząsnąć, gdyby pan mógł, po to, żeby w przyszłości nie natknąć się znowu na tak wielką skalę niezrozumienia rzeczywistości?
Może w tej mojej bańce, w której ja się zamknąłem, tej mojej społeczności, to zrozumienie było duże, bo też zainteresowanie było duże. Mi się wydaje, że to było naturalne, jeżeli ktoś uznaje wartość danych, to też musi się na nich znać. Ale wydaje mi się, że to jest na tyle złożony problem edukacyjny, że nie ma na niego jednego rozwiązania. Z drugiej strony też nie można powiedzieć, że jesteśmy jakimś niesamowicie głupim społeczeństwem, czy społeczeństwem analfabetów, bo to jest nieprawda, ale widać, że nasze społeczeństwo po prostu patrzy na bardzo wiele rzeczy i zero-jedynkowo. Teraz obserwujemy to na przykład w kontekście szczepień. Większość naszej populacji zaszczepiła się w maju, czerwcu, lipcu. Pokazują już kolejne badania, skuteczność szczepień z czasem spada. Większość populacji uznała, że się zaszczepi, albo ta, która się nie zaszczepiła, patrzy z boku i myśli, no po sześciu miesiącach szczepionka nie działa, jest bez sensu, jest niepotrzebna. Tymczasem wiedza medyczna i, i naukowa mówi, dlatego potrzebna jest trzecia dawka. Ale właśnie takie zero-jedynkowe myślenie powoduje, że niestety zwiększa się szansa, no, że będziemy niestety się z tym wirusem, że tak powiem kolokwialnie, bujać w nieskończoność, no bo jeżeli nie zaczniemy ufać nauce, jeżeli nie zaczniemy ufać lekarzom i tym, co mówi wiedza medyczna, no to po prostu daleko nie zajdziemy. Bardzo konieczna to jest edukacja. Na wielu płaszczyznach to już utrudnione, jeżeli mamy wieloletnie ogromne zaległości edukacyjne, jeśli chodzi o podejście do danych, podejście do liczby albo w ogóle podejście do nauki.
A wracając już do samej pandemii na koniec, mamy kolejny wariant, znowu kolejne pojedyncze przypadki ludzi, którzy pojawiają się w różnych częściach świata, w różnych krajach z Omikronem. Na ile doświadczenia ostatnich już prawie dwóch lat pozwalają wiarygodnie modelować i prognozować to, co się może wydarzyć?
Wydaje mi się, że zdecydowanie było widać ten postęp, jeśli chodzi o modelowanie, szczególnie to specjalistyczne, czyli nie to, którym ja się zajmuję, tylko bardziej zajmują się placówki badawcze i zespoły naukowe, ale znowu widać progres i zdecydowanie widać, że te prognozy są o wiele bardziej szczegółowe, ale zawsze stosuję to samo bardzo uproszczone porównanie. Prognozowanie epidemii nadal można porównać tak naprawdę do prognozowania pogody. Bardzo łatwo jest przewidzieć, co będzie na przykład za tydzień czy dwa, ale trudno ocenić, co na przykład będzie się działo w styczniu czy lutym. Gdybyśmy mieli takie możliwości przewidywać na przykład na dwa miesiące z dużą dokładnością do przodu, to prawdopodobnie zarządzanie epidemią by wyglądało zupełnie inaczej, wprowadzanie różnych obostrzeń by wyglądało zupełnie inaczej, więc analiza to też jest tak, że w ciągu roku będziemy mieli taki skok, bo też trzeba, że tak powiem, skuteczność modelowania i, i dokładność też zależy od mocy komputerów, a ta w ciągu ostatniego roku aż tak nie skoczyła nauka do przodu, więc są różne ograniczenia, no ale też po prostu ograniczenia w tym, co można, no bo tak naprawdę to, co się dzieje z wirusem, w większości jest niezależne od nas. Wybieganie bardzo z czasem do przodu i analizowanie tego, co będzie w, w dalekiej przyszłości, jest niesłychanie trudne.
Co nie zmienia faktu, że walka z pandemią, z prognozami czy bez, przede wszystkim wymaga, nie powiem wiary w naukę, bo tu nie o wiarę chodzi, tylko zaufania albo korzystania ze zdobyczy naukowych, które są, świadomości tak naprawdę tego, że wakcynologia ma sto pięćdziesiąt albo więcej lat, że medycyna się rozwija, a poza tym też świadomości, że za tym stoją nie tylko korporacje, ale też ludzie, którzy mają etos naukowy chociażby. I to jest często pomijane.
To jest to, co powiedziałem chwilę wcześniej, no, że to wszystko wynika z podejścia społeczeństwa do tego wszystkiego. Zaufanie to jest słowo klucz, szczególnie no, ja jestem osobą, która no, bardzo wierzy w postęp, wiem, jak działają badania, wiem, jak to wszystko wygląda i mam do tego zaufanie i wierzę, że właśnie dzięki pracy tysiącom specjalistów z różnych krajów koronawirus nie zniknie nigdy, że ta pandemia zawsze z nami będzie, ale właśnie dzięki staraniu wielu tych specjalistów, jeżeli im zaufamy, możemy tak naprawdę tego wirusa sprowadzić do marginesu, albo chociażby do tego, że po prostu był kolejny wirus trochę silniejszej grypy. No w epidemii tak naprawdę nie chodzi o to, żeby było zero zakażeń, tego nigdy nie dojdziemy. Chodzi o to, żeby nie trzeba było przekształcać oddziałów na covidowe, żeby służba zdrowia nie była obciążona. Chodzi o jak największą redukcję ciężkich przypadków i zgonów. Na podstawie tego właśnie analizuje się, jak dotkliwa jest epidemia. I wracając do pierwszego pytania, porównywania między krajami, to właśnie widać na przykład w Irlandii, kraju, który jest zaszczepiony w ponad dziewięćdziesięciu procentach. Liczba przypadków tam również osiąga bardzo wysokie wartości, ale co to jest najważniejsze, mają w porównaniu z poprzednimi swoimi falami tak naprawdę śladową ilość zgonów i również w szpitalach jest o wiele, o wiele mniej osób.
I tak naprawdę o to chodzi. Chodzi o to, żeby ludzie nie umierali tam, gdzie nie ma takiej potrzeby. A to z kolei wymaga w którymś momencie także po prostu racjonalnego podejścia do, do rzeczywistości, także w oparciu o, o dane, o informacje, które mamy i narzędzia, którymi możemy się posługiwać. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To był podcast Fundacji StratPoints i Nowej Europy Wschodniej. Realizacja Free Range Productions.